Hej, dzień dobry, to jest Pixel Gun po dość dłużej przerwie. Zostawcie, słuchajcie, lajki, dobijmy do pięćdziesięciu łapek, będzie mi naprawdę bardzo miło. No to jest Pixel Gun po przerwie. Zobaczymy, jak tutaj e, mi pójdzie. No i ten, okej, update szesnaście siedem trzy. Okej, zgadzam się, dostałem jakieś nagrody. Zacznijmy od skrzynki. Jak zwykle tu może coś dostaniemy ciekawego. Jeżeli będziecie chcieli, to może wróci seria z Pixel Guna. To zależy od was. Może byśmy grali. Zobaczę, zobaczę jak tutaj w ogóle. Tu jest jakiś trader, jakieś nowe rzeczy, tu jakieś przeceny. Okej. Account. Mogę tu łączyć jakby a, e, nasze ten. Ok, you can create another. Ok, czyli mogę tworzyć jakieś nowe task booki. Za to dostajemy nagrody. Ok, uuu, patrzcie. Elegancko, bardzo fajnie, że tu są takie rzeczy. Kampania oczywiście, możemy ją przechodzić sobie tutaj, ale ja zobaczę jeszcze jakieś rzeczy. Zobaczmy armory, bo tutaj coś mam, jakieś zwierzaki chyba. Dobra. No chyba tylko tyle. Moduły. Ok, czyli widzicie. Mogę skrzynki teraz otwierać. Proszę bardzo, tu się wiele fajnych rzeczy podziało w tej grze. V I P account. Co? Od razu dostałem V I P-a? Na trzydzieści minut. No idealnie. No to czego chcieć więcej? Aha, muszę wykluczyć. No to V I P-a chcę wykluczyć. To... No i może to i zobaczmy. Aha, okej. Widzę, że dostałem V I P-a na troszkę dłużej. Dobra, może wykluczmy te V I P-y, no bo... No. Zobaczmy, co tu teraz dostanę. Ok, dziesięć części. A tutaj, no, V I P-a też wykluczę, to i to i zobaczmy. Ciekawe, co tu dostanę. dwadzieścia pięć części do tego. No, nawet nieźle uzbierałem. Jakby było sto nad sto, tu Battle Passy oczywiście możemy dostać. E, complete the season. Nie, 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 nie. Tap to anywhere. Dobra, you can create another character and start the parallel career in the game. A gallery to jest co? Fill the gallery and get coupons to exchange for guns. Okay. Here is your first get reward. Okay. Press info. Coupon exchange system. Jakieś kupony. Fill up the gallery and collect rewards. Collect coupons for progress. Exchange coupons for any weapon for free. Collect them sets for additional coupons. O panie. Patrzcie, mogę wypróbowywać jakby te...
F jeden. Patrzcie, autoatak tu jest, ale jazzy. Dobra, wyjdźmy z tego. Fajnie, możemy testować nawet te bronie. Elegancko. No to powiem wam, że spoko. To w takim razie jeszcze klany. Patrzcie, bo ja tu miałem ten klan. Trochę osób jest, widzę. Parę osób tam gra w tym klanie. Fort. Ja mogę coś w forcie zbudować? No dobra, jakieś działko dostaliśmy, ale czy ja coś mogę wybudować? W forcie, gatesy, tak? Dobra, niech się tworzy jakaś tam brama. Zawsze to ulepszenie, nie? Dobra, wychodzę stąd. Ej, fajnie się rozwinął ten Pixel Gun, jakby nie było. Dobra, sprawdźmy tutaj jakieś teamfighty może. Niech będzie random map i zobaczymy, jak mi pójdzie w teamfightach. Zobaczymy. Szczerze mówiąc, to nie wiem. Dobra. Lecimy. Aha, okej, czyli oni tu mają jakieś brony, bronie, które są mega mocne. Jesus Christ. Widzę, że nie muszę tutaj już teraz jest autostrzelanie, więc spoko. Wygrywamy na razie z tego, co widzę. Weźmy sobie... A co to znaczą? Aha, bo ja te pociski jakby mam dodatkowe ulepszenia do broni, nie? Ile? Jezus Maria. Ja muszę gdzieś uważać na tego gościa, bo to jest jakiś kozak. Aha, okej. Ale ta broń mi sama nie strzela. No ja bym chciał... No właśnie, ja bym chciał raczej samemu strzelać. Tak będzie bezpieczniej. Aha, ktoś w plecy? Jezu, jakie oni tu mają bronie, że nie mogę ich trafić, słuchajcie. Już ten Goldfriend nie jest taki dobry jak kiedyś. Patrzcie, ile w niego trzeba było władować.
No ten mnie tu zaciachał, no. A ja też mam tą broń. O lol. O lol. Dobra, jest trzydzieści trzy. Spróbujmy, bo oni mają... Aha, ich ta broń jest mocniejsza z tego co widzę. Chociaż widzę, że revenge tu dostałem. O Boże, od razu... Wygraliśmy, proszę bardzo. Nie jest tak źle, jedną gierka wygrana. Ale trzy kile tylko miałem. Ja się tu muszę ogarnąć, słuchajcie. Dawno nie grałem, nie wiem jakie bronie są tutaj teraz najlepsze. Ja też nie mam tych lepszych broni, bo potraciłem wszystko, słuchajcie. Potraciłem wszystko, co było. No proszę, dziesięć kolejnych dolców. Chyba że da się jakoś te moje bronie tutaj ulepszać. Na trzydziestym trzecim levelu dopiero. Aha, czyli z tych skrzynek jakby, nie? Okej, no widzicie, no to nie jest takie proste. Tu jakieś dodatki, starter pack. Heh. Nie chcę starter packa. To są moi przyjaciele, widzę, lista przyjaciół. Dobra, zagrajmy jeszcze szybkiego random mecza i zobaczymy. O, White House, tu się będzie działo dopiero. Dobra, lecimy. Już jest trzy do zera, widzę. <laughs> Nieźle. Co jest? Czemu mnie tu przyciąga coś? LOL, co to za broń była? Lol, lol, lol.
No dobra, no on też zginął. <laughs> Gdzieś się tam na... No nie, nie wierzę, to przyciąganie jest debilne, naprawdę głupie. To psuje w ogóle rozgrywkę. No i co ja mam robić? Powiedzcie mi. <laughs> No i znowu... Naprawdę? Naprawdę to się to ma tak wyglądać? Wycofcie tą broń, bo to jest masakra. No nie, no. Dobra, spadam stąd. No nie wierzę, że coś takiego może tam być. Przecież to jest głupota. Aha, ile on pancerza miał. No i mają przewagę i to straszną. Nie mam już broni. O, kuszę. Znaczy z procy możemy... Masakra i przegraliśmy. No nic, dziękuję wam za uwagę i do zobaczenia.